Ta wróżka z Krakowa nie tylko była wróżką, ale była też świetnym jasnowidzem. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej znanej wróżki z Krakowa, która wróżyła ludziom na ulicy. Do sprawy tej odniósł się tutaj jasnowidz Jackowski. No niestety ta kobieta już nie żyje. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej wróżki z Krakowa. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na krzywy dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat właśnie sprawy dotyczącej wróżki z Krakowa, która wróżyła ludziom na ulicy. No ta kobieta już nie żyje niestety, przykra sprawa. Natomiast nawet tutaj po prostu media lokalne rozpisywały się na temat śmierci tej kobiety. Znana była ona lokalnie w Krakowie, że po prostu wróżyła ludziom na ulicy, tak? No i tutaj jasnowidz Jackowski został zapytany o tą kobietę i powiedział, że ta kobieta no nie tylko była wróżką, ale według niego była też jasnowidzem, czy też jasnowidzką, tak? No, według jasnowidza Jackowskiego ta kobieta miała dar i tutaj sam był tego przykładem jasnowidz Jackowski, a mianowicie swego czasu był w Krakowie jasnowidz Jackowski razem ze swoją siostrą i siostra jasnowidza Jackowskiego podeszła właśnie do tej wróżki, że ta wróżka zaczepiła tutaj siostrę jasnowidza Jackowskiego. W każdym razie tutaj siostra jasnowidza Jackowskiego skorzystała z tutaj pomocy tej wróżki, czy z jej usług. No i siostra skorzystała, tak, jasnowidz Jackowski odsunął się na parę metrów praktycznie tutaj od tej wróżki i od swojej siostry, no bo siostra pytała się o swoje sprawy, o sprawy po prostu prywatne, intymne. Natomiast wyobraźcie sobie, że później jak ta siostra tak przyszła do jasnowidza Jackowskiego, to była cała zapłakana. Była cała zapłakana. Dlaczego? Ponieważ ta wróżka znała takie rzeczy, których praktycznie nie mogła po prostu wymyśleć czy też stworzyć. I według jasnowidza Jackowskiego to pokazuje, że ona rzeczywiście była nie tylko wróżką, ale też jasnowidzem, tak? Że zna praktycznie takie tutaj wrażliwe kwestie dotyczące właśnie życia, dotyczące właśnie tutaj kwestii prywatnych, że tutaj to jest niemożliwe, żeby ona po prostu to zmyśliła, czy też wymyśliła, że rzeczywiście musiała mieć ten dar, tą praktycznie tutaj umiejętność, tak, umiejętność. Tym bardziej no to jest tym szokujące, tak, no bo na ulicy podchodzi, tak, przecież po raz pierwszy ją widziała, tą kobietę, więc nie ma żadnej wiedzy, żadnej informacji, tak. Też to jest inaczej w przypadku, jak jest na przykład jakaś osoba tutaj rozpoznawalna, publiczna, tak, która na przykład, no ludzie mogą o tej osobie przeczytać w internecie, kim jest, jaki zawód wykonuje, tak, ile ma dzieci i tak dalej, czy na przykład jest po rozwodzie i to, no to są jakieś po prostu jakieś informacje, a tutaj była zupełnie osoba, która praktycznie tutaj, tak, która po prostu nie znała, tak, jej i powiedziała takie rzeczy czułe, które praktycznie ona nie miała prawa wiedzieć, tak, nie miała prawa wiedzieć, tak. No to też trzeba pamiętać, że na przykład no często tutaj, nie wszyscy, tak, ale wiele osób, które się para praktycznie tą kwestią, no to są ludzie, którzy nie do końca rzeczowo czy uczciwie wykonują swoją pracę, jeśli chodzi o wróżki, ponieważ, czy wróżbitów, no bo bazują też na takich pewnych schematach, tak, typu po prostu ktoś tam pozna miłość, tak, będzie bogaty, albo to, albo się rozstanie. Można powiedzieć takie po prostu oględne rzeczy, które mniej więcej każdemu z nas się zdarzą, tak, w życiu, tak. A jeszcze tym bardziej po prostu stwierdzenie, że coś nas spotka negatywnego, no to więcej jednak rzeczy tych negatywnych się dzieje w życiu, czy prędzej czy później coś się zakończy się źle, niż po prostu tak, no mało kto ma takie życie, że wszystko jest usłane różami, tak, że tylko awansuje, będzie bogatszy, zdrowszy, tak, i będzie robił tylko karierę i tak dalej. Więc no często po prostu można bazować. Pamiętam taką sytuację doskonale ze szkoły, jakby chodziłem do szkoły po prostu podstawowej, to mój kolega po prostu tam kupował takie gazety, tak, dla, no tam dzieciaku, dla młodzieży, nie będę mówił tutaj nazwy praktycznie takie gazety, ale normalne gazety, tak, żadne tam świerszczyki, tylko normalne gazety dla młodzieży. I tam był kącik praktycznie tutaj horoskopy, tak. I no myśmy chodzili wtedy praktycznie do szkoły podstawowej i tam jeśli chodzi o ten horoskop, to w tym horoskopie było, że w tym tygodniu źle ci pójdzie tam chyba z chemii czy z fizyki, tak, że w tym tygodniu po prostu źle ci pójdzie egzamin, czy będziesz mieć po prostu jakąś złą ocenę. A ten kolega do mnie mówi, bo on to miał tą gazetę i czytał ten horoskop i mówi do mnie, ale przecież my jeszcze nie mamy fizyki czy tam chemii, nie uczymy się jeszcze w szkole, tak? Dopiero to jest w wyższych klasach, tak? <laughs> No więc to doskonale pokazuje, tak, że po prostu tutaj, tak, nawet ten horoskop dla tych dzieciaków, dla tej młodzieży do szkoły może być nietrafiony, no bo no teraz nie wiem, jaki jest tam po prostu podstawa nauczania, tak, kiedy ta, nie pamiętam dokładnie, kiedy był przedmiot, czy to była fizyka, czy jakaś chemia, ta, która po prostu jest w tych dalszych klasach nauczania, a to było nauczanie początkowe, gdzie tam tego nie ma, nie tak, i że w tym tygodniu ci po prostu źle pójdzie, bo on patrzy pod kątem swojego praktycznie horoskopu i tego, co się wydarzy w danym tygodniu, tak? No a to się po prostu kompletnie nie sprawdziło, no bo to dotyczyło tutaj uczniów w starszych klasach, tak? No więc właśnie, tak właśnie wygląda ta kwestia dotycząca tego, że i ta kobieta podobno była bardzo skuteczna, była znana praktycznie tutaj w Krakowie, no niestety praktycznie ona zmarła. Tam była też taka informacja, że ona przez jakiś czas była związana z teatrem, czy pracowała w teatrze, nie, już nie wiem jakiej roli praktycznie, no i później praktycznie tutaj znana była w Krakowie właśnie z tego, co robiła, tak, była po prostu znana. No i ona powiedziała takie czułe rzeczy praktycznie, o której nie miała prawa wiedzieć, które praktycznie nie miała wiedzieć, a nie były to też takie ogólniki, tak, to też po prostu warto powiedzieć, nie były to takie ogólniki, nie tak, że Były to po prostu takie rzeczy bardzo precyzyjne jakby z życia, tak? No każdy z nas ma takie swoje rzeczy, wydarzenia w życiu, tak, które po prostu tutaj no inna osoba nie jest w stanie po prostu tego wiedzieć, jeżeli nas nie zna, tak, jeżeli nas nie zna, ale tym bardziej jak po prostu nas poznała, pierwsze co nas poznała po prostu na ulicy, rozpoznała, tak. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, piszcie w komentarzach właśnie na temat właśnie takich kwestii, czy w waszych miastach, w waszym regionie są takie osoby, jeśli chodzi o jasnowidzów, jeśli chodzi o wróżki, tak, może szeptunki bardziej po prostu na wschodzie Polski, no ale chyba szeptunki bardziej się specjalizują w kwestii właśnie zdrowotnych, tak, wpływania, czy po prostu, żeby tutaj te duchy, te złe nie po prostu prześladowały danego człowieka. Także jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. No tak jak powiedziałem, no wiele tych osób, które para się tu wróżbiarstwem, czy tutaj no to są ludzie, którzy są nieuczciwi, którzy nie dokonują rzetelnie swoją, wykonują pracę, bo to też trzeba mieć dar, a jest to rzecz po prostu bardzo niebezpieczna, bo w ten sposób mówiąc komuś, jeżeli ktoś po prostu gada głupoty, no to można po prostu wpłynąć na jego życie, decyzje życiowe i no jeżeli ktoś to robi, to powinien się na tym rzeczywiście znać, takie jest moje zdanie, tak? Ja nie wykluczam nikogo, nie mówię, że tylko jedna osoba może po prostu tym się parać, czy tam jakaś grupa, może się tym praktycznie każdy parać, jeżeli każdy ma taką umiejętność, taką zdolność, tak? No właśnie, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, zobaczcie też inne filmiki na moim kanale, cześć.